Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Pełnia. Co to jest w życiu człowieka? Co to jest w świecie pełnia? Oczywiście, jak śpiewała Agnieszka Osiecka, świat realny jest poznawalny, oj dana dana, nie ma szatana. Yy, to żart. Yy, ten świat realny wokół nas jest poznawalny, ale to nie wszystko, to nie pełnia. Dopiero ten, kto poznał Jezusa Chrystusa i jeszcze więcej, ten, kto się w Jezusie zakochał, ten może mówić o pełni. Pełnię ma ten, który zobaczył yy, całość planu, nie tylko jego yy, konkretne elementy. Pełnię życia osiągnął ten, kto zrozumiał, że to życie nie ma końca, że koniec nie następuje. Pełnia nie polega na tym, że coś zostało wypełnione. Pełnia polega na tym, że Bóg otworzył perspektywę na nieskończoność. Do zobaczenia jutro.